R D C. Magazyn sportowy.
Druga część magazynu sportowego w studiu cały czas.
Przemysław Paczkowski.
I Łukasz Starowieyski. My zmieniamy temat. Niech się dzieje magia. To hasło z filmu reklamowego Legii przed nowym sezonem. Na razie magii jeszcze nie było. W rozpoczynającym sezon koszykarskim Superpucharze Legia przegrała ze Śląskiem Wrocław w półfinale, no ale sezon jest długi, intensywny, a Legia będzie na pewno walczyć o wysokie cele i w lidze, i w europejskich pucharach. Naszym gościem Jarosław Jankowski, przewodniczący Rady Nadzorczej i współwłaściciel Legii Warszawa. Dzień dobry.
Dzień dobry, koszykarskie Legii Warszawa, tak, <laughs> doprecyzujmy.
Koszykarskiej. Koszykarskiej Legii Warszawa.
To tak już odnosząc się do tego, niech się dzieje magia, to yy, zapomnieliście zaklęcia na zwycięstwo w tym pierwszym meczu ze Śląskiem Wrocław, czy może oni znali mocniejsze zaklęcie?
Doprecyzowaliśmy.
Znaczy ten mecz był bardzo wyrównany, rzeczywiście tam jeszcze na dwie minuty przed końcem e, mieliśmy dwa rzuty, żeby, żeby wyjść na prowadzenie. To koszykówka ma to do siebie, że czasami te, te milimetry decydują i zresztą oba te półfinały i też finał był bardzo zacięty i, i to pokazuje, że ta czołówka, no bo tu grały kluby z czołówki, prezentują bardzo wyrównany poziom i rzeczywiście ten sezon będzie bardzo, bardzo ciekawy pod tym względem.
Widzieliśmy tam czterech e, najważniejszych kandydatów do Mistrzostwa Polski.
No myślę, że jeszcze zabrakło na pewno Anwilu yy, i myślę, że, że jeszcze ktoś tam może się pokazać, być niespodzianką tego sezonu.
Jak pan ocenia y, ten mecz ze Śląskiem i te ostatnie sparingi? Jaka jest Legia przed sezonem?
Znaczy przede wszystkim jeśli chodzi o mecz ze Śląskiem, to cieszyliśmy się z tego, że pierwszy raz zagraliśmy w tym okresie przygotowawczym w pełnym składzie, bo zawsze było tak, że ktoś nam wypadał albo kontuzja, albo jeszcze nie wszyscy zawodnicy byli obecni, więc to nas na pewno ucieszyło. Jeśli chodzi o intensywność taką gry w obronie i taką fizyczność, mimo tutaj przewagi Śląska, to ten mecz, tak kolokwialnie to nazywamy, ustaliśmy. No zabrakło na pewno tutaj punktów, szczególnie naszego takiego lidera punktowego, czyli Camerona McGusty, który, no któremu ten mecz po prostu nie wyszedł. Miał jedenaście, jeden z jedenastu na jedenaście z gry. To jest świetny zawodnik i na pewno to, to, to był wypadek przy pracy i tych jego punktów na pewno zabrakło w tym meczu.
Nowy nabytek, Jawun Evans, szesnaście punktów, dwie zbiórki, pięć asyst. No wcześniej zawodnik, no taki, który był trochę kreowany na potencjalną gwiazdę Śląska, ale no kontuzje pokrzyżowały ta, ten poprzedni sezon. Czy w tym meczu miał coś do udowodnienia?
Nie, nie wydaje mi się. Jawun jest jeszcze w takim momencie, że on jeszcze pewno troszkę czasu potrzebuje, żeby dojść do takiego, takiej optymalnej formy. On z każdym tygodniem wygląda coraz lepiej i cieszymy się, że zagrał, zresztą widać po liczbach, bardzo przyzwoity mecz. Jakby nie, nie było tam widać, ja byłem na tym, na tym meczu, takiego spięcia, napinki na to, że gra przeciwko Śląskowi. Zagrał swoje, zagrał bardzo przyzwoite zawody.
Zaczęliśmy już od personaliów. Legia przez wiele lat ostatnich miała tak, że raczej starała się kontynuować niż robić rewolucję. Zostawało z pięciu, sześciu zawodników, raczej uzupełnialiście ten skład, ale, ale trzon zostało. A teraz Patrzę na skład Legii i nie poznaję. To znaczy zostało dwóch zawodników, w tym no jeden powiedzmy z kluczowych, Michał Kolenda, no i, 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 i Marcin Wieluński.
Marcin Wielski.
Taki zawodnik z rezerwy. A co się stało? Czemu taka rewolucja?
No, czasami tak jest. Powiedziałbym tak, że zrobiliśmy też dużo zmian w sztabie. No, przede wszystkim jest nowy trener Ivica Skelin, jest też dyrektor sportowy Aaron Cel, więc jakby te zmiany były efektem jakby pracy tych, przede wszystkim tych dwóch panów, tak, i oczywiście moje też, też przy moim malutkim udziale, bo się musiałem na to wszystko zgodzić, ale nie, no jakby taka była wizja budowania drużyny, że, że dajemy tutaj trenerowi i Aaronowi wolną rękę w tym, żeby zbudowali tą drużynę tak jak, tak jak chcą, bo biorą za nią odpowiedzialność. Na końcu o tym trzeba pamiętać, że możemy sobie zawsze mówić, że fajnie jest tutaj kontynuacja. Jak będzie to możliwe, zawsze będziemy woleli wybierać kontynuację i, i robić drobne korekty, ale czasami takie, że, że
Ja powiem, ja jako kibic wolę, jak jest kontynuacja, bo lubię poznawać drużynę w nowym sezonie, a nie uczyć się jej praktycznie od początku.
ja, ja, te, ja też tak wolę, ale na końcu jeszcze bardziej wolę wygrywać, więc jeżeli dzisiaj trener mówi, że musi zbudować drużynę w określony sposób, żeby wygrywać, no to ja muszę mu uwierzyć i mu wierzę.
A to był taki sygnał, jak właśnie przyszedł i nowy dyrektor sportowy, i nowy trener, że potrzebne są takie gruntowne zmiany? Tutaj odnosząc się do tego, że mówimy o tej rewolucji, czy rzeczywiście było tak, że spojrzał trener na, na ten zespół i powiedział, no nie, no, z tymi zawodnikami nie da się za dużo wygrać?
To może nie o to chodzi, żeby to nie byli źli zawodnicy. Po pierwsze, tak, nie wszystkich dało się utrzymać, no bo na pewno część zawodników, jak Krystian Wital, byli do zatrzymania na pewno w Warszawie. Z uwagi na to, że, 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 że oni się zagrali świetny sezon jakby indywidualnie i mają ogromny potencjał i były zapytania w trakcie sezonu z Europy o, o Krystiana i wiadomo, że on pójdzie, pójdzie wyżej i, da, i, i dalej. E, Tutaj bardziej bym powiedział, że, że to jest tak, że trener ma swoją wizję budowy e, drużyny, systemu, którym chce grać do, i do tego systemu musi mieć określonych zawodników, więc to nie była ocena, czy zawodnicy są dobrzy, czy źli, tylko czy pasują do jego wizji tej drużyny i tego systemu, którym on chce grać. E, I stąd takie zmiany.
To możemy wymienić zawodników, którzy mają mieć taką wiodącą rolę w tym sezonie.
Znaczy ja myślę, że dzisiaj jest kilku zawodników, znaczy jeśli chodzi, jeśli chodzi na przykład o Polaków, na pewno wiodącą rolę ma, ma mieć Michał Kolenda, który jest naszym kapitanem, jest jakby <laughs> zawodnikiem, który tutaj rzeczywiście został po, po, tych, po, tych, po tych zmianach. Jest Andrzej Pluta, na którego bardzo liczymy, to jest zawodnik, który no, ma przeogromny potencjał, jak wiemy, bardzo utalentowany, ale to jest taki sezon i on wie o tym, który gdzieś go sklasyfikuje i pokaże jego miejsce w zawodowej koszykówce.
To prawda. Chłopak ma dwadzieścia cztery lata, wygląda na wielki talent, reprezentacja Polski, bardzo dobry mecz tam w tym meczu w tym turnieju prekwalifikacyjnym.
Tak.
W lidze w zeszłym roku miał być i był głównym zawodnikiem, najważniejszym zawodnikiem Arki. No ale tam sporo było też takich kontrowersyjnych, kontrowersji przy nim, że za dużo sam gra, że... że...
No miał na pewno dużo swobody i tak dalej. Dzisiaj wchodzi do, do drużyny, która jest zdyscyplinowana, która ma swój system i on się musi do tego dopasować.
A dopasuje się?
Myślę, ja w niego bardzo wierzę, tak. Jakby ja też rozmawiam z, z Andrzejem i ja mu to mówię cały czas, bo wydaje mi się, że każdy młody chłopak potrzebuje takiej rozmowy, że to jest duża szansa dla niego po to, żeby wejść na zupełnie inny poziom niż był do tej pory. Znaczy, żeby wyjść z tego, z tego określenia, z tego, z tego miana zawodnika utalentowanego, który kiedyś będzie świetny. On dzisiaj musi zacząć być świetny i musi to, tak, i musi to pokazać.
dwadzieścia cztery lata, albo w jedną, albo w drugą.
Dokładnie tak.
No to kolejna zmiana, nowy dyrektor sportowy Aaron Cel. Dlaczego i czemu konkretnie ten dyrektor sportowy?
Znaczy, dlaczego zacznę od tego, że ja od dawna uważałem, że potrzebuję tutaj dyrektora sportowego, dlatego że e, ja się mogę znać e, na, na, na sporcie, bo nigdy nie byłem ani zawodnikiem, ani trenerem, jestem pasjonatem sportu, ale nie daje mi to prawa do takiej, wiecie, rzetelnej oceny merytorycznej tego, co się dzieje w zakresie sportowym, więc potrzebowałem dyrektora sportowego. Miałem jakiś określony profil w głowie, znaczy tak w skrócie powiem tak, że na pewno to musiał być człowiek, który jest albo byłym zawodnikiem, albo byłym trenerem i osoba, która chce się dużo uczyć, jest bardzo ambitna, ale też, co jest bardzo ważne, nie ma swoich ambicji trenerskich, bo często jest tak, że rodzą się konflikty na linii dyrektor sportowy, tren, trener, tak, wchodzą w rolę trenera, po cichu liczą, że może go zastąpią, bo jednak to coś trochę tam ich ciągnie, jak wiecie, wilka do lasu, że chcą być dalej trenerami.
Że wchodzą w rolę trenera, tak?
Tu jest szansa, więc jakby tutaj jakby profilowo szukałem osoby, która nie chce być trenerem w swoim, w swojej karierze. Jeśli chodzi o zawodników, którzy gdzieś tam byli na ukończeniu kariery, no to jakby miałem wrażenie, że, że tak profilowo i do tego wszystkiego to, to jest Aaron i kandydatem, bym powiedział, wręcz idealnym dla mnie.
Powiedzmy o Aronie trochę, że to jest wybitny reprezentant Polski, który w tych wszystkich wielkich sukcesach reprezentacji Polski, jakie były, czy siódmym miejscu na świecie, czy czwartym w Europie, miał bardzo e, ważną rolę, e, odegrał. E, do tego jest mega fajnym facetem osobiście, tak mogę powiedzieć, bo, bo, bo wielokrotnie z nim rozmawiałem. E, no i skończył karierę reprezentacyjną.
No, mistrzem Polski, mistrzem Francji, trochę tam pograł w życiu, <laughs> tak, tak, więc absolutnie tak, tak.
Tak jest. I, i, i w zeszłym roku skończył karierę. E, no i miękko od razu wylądował na, funkcji, na stołek dyrektorski się wdrapał.
No, tak, znaczy tak, znaczy powiem tak, ta rozmowa z Aaronem trwała tak ze trzy lata, jakby ja go namawiałem do tego, nie dlatego, że on nie chciał pójść, tylko też trochę był uzależniony od końca jego kariery. Jak, nie wiem, czy pamiętacie, dwa lata temu był taki sezon, kiedy Toruń, w którym on grał, no praktycznie był skazany na porażkę i no bo nie, nie, nikt nie dawał szans, że się utrzymają i wtedy jakby I wtedy byliśmy umówieni, że jeśli Toruń no, niestety powinie im się noga, to raczej Aaron wtedy będzie chciał skończyć karierę i to przybliży jego przyjście do Legii. <laughs> Ale okazało się, że, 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 że nie, że, że tak się nie stało i rzeczywiście grał jeszcze kolejny sezon i zagrał bardzo dobry sezon. Naprawdę indywidualnie zagrał bardzo dobry sezon. Nawet mieliśmy taką rozmowę po meczu Legii w Toruniu, kiedy on zagrał naprawdę bardzo dobre zawody i on tak mówi, prezesie, jeszcze tak po meczu to jeszcze myślałem, może jeszcze rok, bo naprawdę dobrze się czułem fizycznie, ale rano wstałem, wszystko mnie bolało, mówię jednak nie. Więc to rzeczy, tak, nie, więc to jest tak, że nie, myśmy z Aaronem byli bardzo długo w tej, w tej, w tej rozmowie i w kontakcie i jakby ja, ja cierpliwie czekałem, bo uważałem, że warto czekać, że, że takich ludzi z takimi predyspozy- predyspozycjami i z takim doświadczeniem i, i z taką mentalnością, jakiej szukam, to, to, to nie ma po prostu na rynku.
Idę do pana. I śmiesznie, bo odwróciły się role, jeśli chodzi o zatrudnienie trenera, bo Ivica Skelin to był człowiek właśnie chyba w tym sezonie trener e, Torunia, w tym takim bardzo trudnym sezonie, kiedy właśnie on, a rok wcześniej.
Nie, rok wcześniej był. Rok wcześniej był, kiedy Toruń był taką niespodzianką i tam do, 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 do połowy sezonu był liderem, chyba czy zajmował drugie miejsce, później tam y, klub rozsprzedał chyba dwóch, trzech zawodników, sprzedał i oni tam zajęli chyba siódme miejsce, grali w playoffach. W tym sezonie Ivica Skelin był razem z Aaronem. I rzeczywiście to jest tak, że odwróciły się role, że dzisiaj Aaron jest jako dyrektor sportowy, też przypomnę, członek zarządu klubu, bo o tym często się zapomina. Jest dzisiaj osobą, która nadzoruje bezpośrednio pracę, pracę trenera Skelina. Ale to też taka ciekawostka, jakbyśmy na rozmowach w Brukseli z trenerem Skelinem, to powiedział też, że jak się go pytałem, jak znalazł się w Brukseli, znaczy nie w Brukseli, tylko w Belgii, w, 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 wtedy w swoim aktualnym klubie, powiedział, że dokładnie była taka sama sytuacja, że jego były zawodnik został G M-em czy tam dyrektorem sportowym i go ściągnął, więc jakby
Szanuj zawodnika swego, bo to
Warto być, warto być,
<laughs> tak.
może zostać twój szef.
tak.
Ale myślę, że wiecie, zawodnicy, nikt tak dobrze nie oceni bezpośrednio trenera, jego warsztatu, jego podejścia do zawodników, jak zawodnik, który z nim pracował. I to tak jakby była duża wartość tutaj w, w podejmowaniu tej decyzji, w, w ocenie kandydatury trenera Skelina.
Czyli te wszystkie nowe transfery, ta nowa Legia, to jest, rozumiem, efekt pracy trenera z Aaronem Sellem, tak?
Tak jest.
I jaki będzie zakres teraz pracy dyrektora sportowego? Jak to będzie wyglądało? Czy on tylko jest odpowiedzialny za transfery i na tym się kończy jego praca, czy
Nie, nie, nie. O, o, rola Arona jest bardzo duża, on odpowiada za wszystkie kwestie sportowe. Też ma taki, nazwijmy to, nadzór nad, nad tym, co, nad kierunkami, które się dzieją w naszej akademii, nad y, zawodnikami tymi najbardziej talentowanymi, którymi, których chcemy rozwijać w akademii, którzy mają w przyszłości zasilać pierwszą drużynę. No oczywiście jest odpowiedzialny także za ocenę też sztabu trenerskiego, yy, za, za przyszłe transfery, więc jakby tej, tego, tej pracy naprawdę ma, ma dzisiaj bardzo dużo. To nie jest tak, że pracuje tylko przy okienku transferowym, nie, no i na co dzień.
<laughs> A potem to sobie pooglądam meczyki i
Nie, nie, no.
czekamy na efekty, tak?
zobaczymy, co będzie.
Nie, nie, no a wiecie, Aaron dzisiaj też jest tak, że no po każdym meczu, no to każdy mecz to też jest kwestia pewnej analizy tego, co się wydarzyło, tego, co się dzieje, tego, co się dzieje w drużynie, więc jakby tej pracy bieżącej też jest sporo.
Nowy trener, już wspomniany Ivica Skelin, też wspomniany były trener zespołu z Torunia, były selekcjoner reprezentacji Chorwacji.
Właśnie.
To też, co jest ciekawe.
I trener wielu innych klubów w różnych państwach europejskich. Duże doświadczenie.
Właśnie, to duże doświadczenie was przekonało, trenera?
To, to jest tak, że ja, ja zawsze lubię sobie określić tak w przypadku, jak było jak dyrektora sportowego, tak, że trenera określi sobie profil osoby, której szukamy. Jakby szukaliśmy trenera, który yy, po pierwsze grał w klubach, które biją się o medale, to było dla nas ważne, yy, z doświadczeniem międzynarodowym i dużym atutem, ale nie było to jakby najważniejsze, dużym atutem było to, że miał doświadczenie jakieś w P L K, jako może zawodnik był, jako, jako trener. No jakby tutaj profilowo i zresztą Skelin, zresztą nie tylko on się gdzieś tam w to wpisywali i myśmy mieli tam listę kilku trenerów, z którymi żeśmy się razem z Aronem spotykali, oceniali to, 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 to jak się prezentują, ich dokonania.
Kto jeszcze był w tej giełdzie nazwisk?
Eee, Nie, chyba dzisiaj już nie, nie, nie ma, nie ma co do, do tego wracać, żeby tutaj nie podgrzewać emocji.
Możemy coś zdradzić?
Szczególnie...
Poza Markiem Popiołkiem, jak rozumiem, bo on był w tej selekcji, czyli trener, który kończył sezon z Legią.
Tak, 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 tak. Tak, do, dokładnie tak, tak, nie no, to jakby Marek był absolutnie w tej, w tej, w tej czwórce, bo była trójka zagranicznych i, i Marek. Nie chcę też mówić o nazwiskach, dlatego że część tych, tych, tych trenerów wtedy jeszcze nazwijmy to było pod kontraktami, byłoby to dzisiaj nieelegancko, jakby wyszło, że oni w tym czasie z nami, z nami rozmawiali, ale byli, byli to akurat, byli to trenerzy tych dwóch, którzy nie mieli doświadczenia w P L K, więc tyle, tyle mogę powiedzieć.
Mhm. Ja mam jeszcze pytanie a propos składu. Czy uważacie, że koszykówka to jest w genach? Pytam się dlatego, że trzech synów byłych reprezentantów Polski macie. Jednego brata reprezentanta Polski, więc e, e, bo i Andrzej Pluta, i, i Grudziński, i Wilczek, i, a Kolenda z kolei ma brata Łukasza, który też...
Ja myślę... <laughs> No ale Michał też chyba grał w kadrze, grał w kadrze, tak.
I Michał też, tak.
Nie no, no na pewno to gdzieś te sportowe rodziny na pewno kształtują charaktery przynajmniej tych sportowców i mają to gdzieś tam we krwi, ale na końcu mówię, to e, najważniejsza jest bardzo ciężka praca. Talent talentem, ale jak się ciężko nie pracuje w sporcie, to nic się nie osiągnie mimo dużego talentu.
No to mamy nowych graczy, mamy nowego dyrektora sportowego, jest nowy trener, siadacie sobie z trenerem, z dyrektorem sportowym, no i co mówicie? Panie dyrektorze, panie trenerze, jaki cel w tym sezonie?
E, ja mówię tak, że celem jest być dzisiaj w top cztery, to jest cel sportowy. E, mówię dalej, jaki jest budżet, e, który mogą wydać e, e, i później panowie pracują. Jeśli chodzi o sam mechanizm, to tak zdradzając trochę kuchnię, to jest tak, że e, bierzemy zawodnika, na którego muszą się zgodzić obaj panowie, czyli trener i dyrektor sportowy.
Oni przedstawiają później tak...
A czy to nie oni przedstawiają tych zawodników?
Znaczy de facto do mnie, znaczy oni uzgadniają we dwójkę, że jak decydujemy się na zawodnika X i mhm. mówią mi, że chcieliby takiego zawodnika X wziąć, ja mówię wtedy, że okej, no bo tam oczywiście zawsze mam jakieś prawo, nazwijmy to weta, ale, ale raczej go nie stosuję, bo to musiał być jakiś e, skrajny przypadek.
A to panie prezesie, jak mogę się tutaj zatrzymać, jak pan, jak pan wetuje na przykład taki transfer albo mówi, że jest za, to pod jakim kątem pan patrzy na, na ten transfer? Bo pan powiedział, że tak dużego doświadczenia w, w analizie,
Nie, ale, a, ale powiedziałem też, że bardzo rzadko to, to, to robię, to są raczej przypadki bardziej takie kwestie, że mam, nie wiem, na przykład swoją wiedzę dotyczącą zachowań pozaboiskowych danego zawodnika, który na przykład trener może nie wiedzieć, no bo też mam swoje relacje, kontakty i też czasami się z kimś pogadam, bo tak, tak, bardziej tak.
czyli charakter zawodnika, tak? Na to patrzymy też.
Nigdy się nie wypowiadam od strony sportowej, czy zawodnik będzie przydatny, czy nie, ale mogę powiedzieć, że na przykład, nie wiem, wiem, że w tym klubie były z nim takie i takie problemy, albo coś innego, albo ma taki, a nie inny charakter, który być może nie będzie do końca dla nas dobry. Ale to, to moje to jest bardzo, bardzo, bardzo rzadko jakby zabieram głos taki negatywny.
A na przykład mówi pan, patrzy pan na tę propozycję.
Raczej, przepraszam, wejdę słowo, raczej się dopytuję, dlaczego akurat taki wybór, żeby zrozumieć to też jakby.
Mhm.
Nie, nie, nie to, że ślepo tam kiwam głową.
Ale patrzy pan w jego, w jego wymagania kontraktowe, mówi nie, mm, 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 to nie za dużo.
Nie, znaczy nie, to, czy to, nie, to jest tak, że to już panowie tutaj głównie jest robota Arona, że to on musi wiedzieć i przenegocjować ten kontrakt, żeby wiedzieć.
Czyli on już wie, ile za, ile za rozgrywającego, ile za skrzydłowego.
Tak, bo znaczy, znaczy tak sobie układają, bo oni dostają kwotę, która jest do wydania i muszą się nią gospodarować. To nie jest tak, że wydadzą, wiecie, mają zakontraktować dziesięciu zawodników, a po ośmiu przychodzą i mówią, że się pieniądze skończyły. To tak nie działa, więc to jest tak, że nie, nie, to jest tak, że wiedzą, że muszą to dobrze podzielić.
To weźmy dwóch juniorów. No dobra, to ile to jest? Ile dostaje na te transfery?
No, mi się wydaje tyle, żeby powalczyć o te top cztery. <laughs>
Mhm.
Nowa waluta.
A, no dobrze, a ile jest, jaki trzeba mieć budżet klubowy, żeby powalczyć o top cztery?
Czy ja mogę powiedzieć, bo to nie jest tajemnica, bo to są też dane, które są jawne w K R S-ie. Dzisiaj nasz budżet oscyluje wokół trzynastu milionów złotych za sezon.
A zawodnicy pochłaniają z tego ile?
Ale to, to, wiecie, to nie da się tak na wprost powiedzieć. No są zawodnicy, są podatki, są prowizje agencyjne i tak dalej, więc jakby myślę, że tak yy, z narzutami, z mieszkaniami, wiecie, z biletami lotniczymi, ze wszystkim, mówię, z, z podatkami, bo to jest duże obciążenie, tak?
Połowa budżetu?
Jakby pamiętajcie, że, że my też jakby płacimy od tych zawodników dosyć spore podatki, więc jakby yy, to na pewno, wiecie, mówienie, że trzeba połowa czy nie, to nie jest yy, te kwoty, którymi się wszyscy emocjonują, czy te kwoty na rękę. To są dużo, dużo, na rękę wychodzi dużo, dużo mniej z tego budżetu.
To może inaczej, żeby zrozumieć tę hierarchię finansową. Ile pochłania pierwsza drużyna? Tak jak mówimy o tych przelotach i tak dalej. Ile zostaje na szkolenie na przykład młodzieży, a ile na pierwszą drużynę?
No nie, no wiecie, pytanie, czy doliczamy do tego koszty wyjazdów, nie wyjazdów, zgrupowań, wszystko, no to, no to zdecydowaną większość, znaczy zdecydowaną większość.
No mówimy wszystko, co wydają na pierwszą drużynę.
Akademia jest w oddzielnym w ogóle bycie w naszej fundacji, więc to są jakby, to są oddzielne, oddzielne budżety. No jest jeszcze, wiecie, administracja, pracownicy, no, którzy pracują na co dzień, więc to, to my jesteśmy normalnie spółką akcyjną, która działa. Mamy kilka osób, które codziennie pracują w biurze, biuro też kosztuje, ludzie kosztują. To, to wszystko też są koszty, które są niezbędne dzisiaj, księgowość do funkcjonowania klubu. Mhm. Takie fajne klipy, o których panowie wspominali, też kosztują, więc jakby to wszystko marketing, to też są koszta, tak? Więc jakby Trochę tego jest.
To ja zapytam w takim razie bardziej ogólnie. Jak chcemy zatrudnić zawodnika, który ma być gwiazdą ligi.
Mhm.
Wiem, że są dwie kategorie, zagraniczny, polski. To ile za takiego gwiazdę Polaka, a ile za gwiazdę Amerykanina mniej więcej trzeba zapłacić? Ile mu, inaczej, ile jemu trzeba zapłacić?
Może, odnio- może odniosę się do Amerykanów. Znaczy myślę, że zawodnik amerykański dzisiaj, <clears throat> okazja to jest zawodnik w okolicach, nie wiem, dziesięciu, mówimy o top dziesięć do dwunastu tysięcy dolarów. Tak, tak, net, net, net to netto, tak, wiecie, po
Miesięcznie. Razy dziesięć.
Mhm.
wszystkich podatkach to, co on dostaje do ręki.
Razy dziesięć.
Ale to tak, żeby mieć taką pewność, to myślę, że to może być nawet piętnaście, dwadzieścia, słyszałem o takich kwotach w niektórych klubach. Aczkolwiek można, wiecie, trafić świetnych zawodników i za pięć tysięcy dolarów. Znaczy to, to, to nie ma reguły. Znaczy przy Amerykanach to jest jednak tak, że czasami można mieć trochę szczęścia. Ja pamiętam zawodników u nas, już nie chcę mówić o nazwiskach, bo nie wypada, ale wiecie, którzy byli za trzy cztery tysiące wiele lat temu i byli gwiazdami tej ligi, naprawdę.
Mhm. No tak, bo mieli to, dzięki temu mieli trampolinę i potem pojechali za dużo lepsze pieniądze.
Tak, dokładnie tak, tak. Albo bierze się zawodnika często nie po kontuzji, jest to ryzyko, tak? Czy on się odbije po tej kontuzji, czy nie i trzeba to ryzyko klub bierze. Te bogatsze kluby mniej ryzykują, wiadomo, to jest tak, bo mają wybór, bo mają pieniądze, ale jak się nie ma pieniędzy, ja zawsze mówię, mówię, że trudniej się wydaje dużo większe pieniądze na zawodników niż te mniejsze.
Mhm. To jeszcze Polak jest droższy? Taki Polak reprezentacyjny niż taki Amerykanin.
No, Polacy są w ogóle drodzy, w sensie dlatego, że bo się za mało, jest przepis, który nas obliguje do tego, że musimy grać jednym Polakiem na parkiecie, czyli to oznacza, że musimy mieć dwóch, trzech bardzo przyzwoitych Polaków w, w rotacji.
Bo jest ich za mało takich.
To oznacza, że każdy Polak, który w miarę przyzwoicie gra, ten jest, jest nazwijmy to dzisiaj drogi.
To kończymy nasz kącik finansowy, pieniężny. Przechodzimy do tego, co jest sportowe bardziej. Ja chciałem wrócić do tej rozmowy, że siadacie sobie z panem trenerem Skelinem, z dyrektorem sportowym. Trener słyszy top cztery i co, robi wielkie oczy? Czy mówi, panie prezesie, zrobimy to?
Nie no, bo przyjmuję do wiadomości, <laughs> a nie, to jest jego ten, że, że oczywiście wiecie, to jest tak, że dzisiaj mówimy o tych celach, ale to na końcu też może być tak, że może się okazać, że w pierwszej rundzie play-off czterech zawodników wypadnie z powodu kontuzji, no trudno wtedy oczekiwać mhm. awansu na przykład, tak, więc też trzeba być racjonalny w tym, ale dzisiaj jakby jest tak, po, dzisiaj jest jasno powiedziane, że bijemy się o to, top cztery, czy to, to top cztery, w którym byliśmy e, poza ostatnim rokiem trzy, trzy lata z rzędu i jakby no, chcemy do tego powrócić po prostu.
Ja bym chciał pyta- zapytać jednak o medal, bo top cztery to top cztery, a medal to medal.
Proszę bardzo.
To będzie kolejny gadżet w, w, w gablotce?
Powiem tak, no myślę, że nie, jeśli będzie, to nie gadżet, tylko coś fajna pamiątka. Nie, ale tak serio, czy top cztery to zawsze dla mnie jest taki wytrych jest do tego, że wchodzimy do strefy medalowej, a tam się wszystko może wydarzyć.
Mhm.
To nie jest tak, że, że naszym celem jest czwarte miejsce, naszym celem jest bycie w strefie medalowej, to byłbym bardziej precyzyjny i to lepiej oddaje to, co, to, co ma na myśli, tak, tak.
To właśnie chciałem usłyszeć.
A jak trener usłyszał o tym top cztery, to mm, musiał jakoś uzasadnić albo przekonać pana, w jaki sposób chce grać, żeby uzyskać te top cztery? Jak będzie wyglądała ta Legia pod wodzą Skelina?
Znaczy ja myślę, że to będzie Legia, która będzie bardzo dobrze zorganizowanym zespołem, który będzie opierał się na systemie, nie na indywidualnościach, a na systemie i, i, i to widzę, że, że, że to jest bardzo ważne dla trenera Skelina. Jeśli kontuzje nas będą omijać, zawodnicy wydaje mi się, że są grupą bardzo fajnych ludzi. To, to, to też jest ważne w sporcie zespołowym, że, że różnie z tymi charakterami bywa, ale to rzeczywiście fajni ludzie są tak, tak, tak po ludzku i to, to, to z tego się też cieszę. A to jest tak, że no my musimy mierzyć jakby nasze oczekiwanie z naszymi możliwościami. No gdzieś tam te, myślę, że trener Skelin nie uznaje, że jest to bardzo łatwe zadanie. Wiedząc, jaki ma budżet do dyspozycji, na co mógł sobie pozwolić, mi się wydaje, że, że jest na tyle ambitnym człowiekiem, że nie zrezygnował, jak widzimy, więc gdzieś tam też myśli, że jest to realne.
To zapytam o te drugie rozgrywki, bo o lidze to już wiemy. Zagracie po raz pierwszy w lidze E N B L, European North Basketball League, już drugiego października.
Mhm.
Pierwszy mecz z Norwegami, Fyllingen Lions. Jakie oczekiwania przed tą ligą, którą polskie drużyny dwa razy wygrały w ostatnich latach?
Tak jest. Znaczy my zawsze gramy w każdym meczu o zwycięstwo. Są to, nam zależy, że bez względu na, oczywiście wiadomo, że najpierw grać w najlepszych rozgrywkach, ale grać co roku w Europie, bo to, to jest ważne dla, dla definicji naszego klubu, to jest ważne dla organizacji, to jest ważne dla zawodników. Ja, ja panom mogę zagwarantować, że każdy zawodnik woli grać co trzy dni niż trenować cały tydzień i grać raz w tygodniu. I, i
Ale pewnie trener co innego by powiedział, bo ma mniej czasu na przygotowanie drużyny.
pewno tak, pewno jest to bardziej wymagające, tak, ale na końcu te rozgrywki europejskie są ważne i oczywiście, że będziemy starać się je wygrać. Nie będzie to też takie proste, bo ten poziom tych rozgrywek się podniósł. Nie chcę mówić, że też przez nasz udział, ale na pewno tak, ale też, to też mamy w grupie choćby drużynę z Bundesligi, tak? Pierwsza z historii tych rozgrywek, więc pokazuje, że one gdzieś tam rzeczywiście z roku na rok podnoszą swój poziom.
szóstego października inauguracja Basket Ligi z M K S Dąbrową. Zagracie pierwsze spotkanie. To jest ważne, żeby dobrze wystartować ligę?
No zdecydowanie, że to jest dla nas bardzo ważne, żeby dobrze zacząć, trochę mieć takiego komfortu, że dobrze weszliśmy w ten sezon. Nie będzie na pewno łatwy mecz, bo, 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 bo trener Balibrea jest trenerem, który gra bardzo fajną, ofensywną koszykówkę. Do tego dołączy tam w ostatnim czasie Raymond Cowels, czyli nasz zawodnik, który na pewno też będzie chciał się pokazać. A wiemy, że jak Ray będzie miał dzień konia, to trafi dziesięć trójek, <laughs> więc będzie tutaj dużo pracy, żeby trzeba poświęcić, żeby go zneutralizować, ale mimo wszystko wierzę w to, że, że pewnie wygramy ten mecz.
Została nam minuta, a jeszcze mamy jeden ważny temat, czyli zmiany w Polskim Związku Koszykarskim. Wiemy, że Radosław Piesiewicz zrezygnował, przestaje pełnić funkcję prezesa, no i będą nowe wybory. dwudziestego pierwszego października rusza giełda nazwisk, no między innymi Łukasz Koszarek, Grzegorz Bachański czy Jacek Jakubowski. Kogo poprze Legia?
A to zobaczymy. Znaczy, ja myślę, że dzisiaj to my, my w ogóle jako klub Ekstraklasy, bo rozmawiamy ze sobą oczywiście, nie rozmawiamy na razie o personaliach, znaczy rozmawiamy o tym, co z naszej perspektywy w polskiej koszykówce powinno się e, zmienić. Do dzisiaj jest w ogóle łatwiej będzie też rozmawiać o nazwiskach, jak będą oficjalne kandydatury. Od dziś jest ten termin, kiedy on upływa, e, więc myślę, że tam jeszcze jakieś nazwiska, tak jak słyszę, różne plotki mogą się pojawić, oprócz tych, które pan redaktor wymienił.
Filip Kenik się pojawił.
Na przykład, tak, e, więc e, jeszcze jest Jacek Jakubowski, tak, którego tam Marcin Gortat oficjalnie, można powiedzieć, zgłosił, nominował, tak.
Namaścił.
Więc jakby to będą bardzo ciekawe wybory i fajnie. Według mnie czym więcej kandydatów, tym lepiej.
A Radosław Piesiewicz był złym prezesem, krótko? Czy był dobrym prezesem?
Nie, nie, Radek na pewno, wiecie, Piesiewicz, ja też nie będę nieobiektywny, bo znam Radka, zrobił dużo dobrego dla polskiej, dla polskiej koszykówki. Mm, oczywiście jak przychodził, też trzeba pamiętać, w którym momencie przychodził, kiedy ta liga była zadłużona, kiedy miała dużo, znaczy koszykówka dyscyplina była zadłużona, związek. Zrobił dużo, dużo, dużo dobrego. Dzisiaj jest w innym momencie i jakby musi się na tym skupić.
Musimy kończyć, musimy kończyć, tak.
I teraz już nie będziemy rozmawiać.
Dziękujemy za tę rozmowę, panie prezesie. Jarosław Jankowski, przewodniczący Rady Nadzorczej, współwłaściciel Legii Warszawa sekcji koszykówki. Dziękujemy za rozmowę, a my dziękujemy za dzisiejszy program.
Dziękujemy. Łukasz Starowieyski.
Przemysław Paczkowski, do usłyszenia za tydzień.